Oszczędzanie. Oszczędzanie bardzo wielu kojarzy się z takim życiem ascety, z odmawianiem sobie bardzo, bardzo wielu rzeczy. Mnie samą bardzo denerwuje, kiedy czasami dostaję takie wiadomości albo komentarze, że ja sobie niczego nie odmawiam, ja uważam, że życie jest za krótkie, żeby sobie odmawiać czegokolwiek. Ja żyję od pierwszego do pierwszego i mnie z tym zawaliście. A ty po prostu ciągle pokazujesz, że tego nie kupiłaś, na tym zaoszczędziłaś i po co ci takie życie, w którym ty sobie non-stop czegoś odmawiasz? No właśnie, ja sobie nic nie odmawiam. Chodzi o to, że w oszczędzaniu takim prawdziwym, fajnym takim oszczędzaniu, my sobie dajemy wolność i niezależność, a zabieramy sobie ten strach, ten ogromny strach paraliżujący nasze trzewia, kiedy samochód się nam psuje, kiedy dziecko choruje, kiedy dziecko zaczyna kichać, kiedy przychodzi nagle jakiś ogromny rachunek z prądu albo wezwanie do zapłaty za niedopłatę za wodę na przykład, i jest nagle takie, a z czego ja to zapłacę, ale jak to, ale co to, no wtedy właśnie przychodzą nam oszczędności, bo kilka razy sobie czegoś tam odmówiliśmy, a oszczędności były. Cześć, jestem Anka, a to jest kanał Po Taniości. Na tym kanale wyprowadzam Wasze finanse z chaosu poprzez pokazanie Wam prostych, domowych sposobów na ogarnięcie Waszych budżetów i zbudowanie dużych oszczędności. Zachęcam Was gorąco do tego, żeby dołączyć do naszej subskrypcyjnej rodziny Po Taniości i zostać z nami tutaj na dłużej. A dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak utrzymać motywację do oszczędzania, bo oczywiście oszczędzanie jest bardzo fajne i bardzo wielu z nas by chciało oszczędzać, ale bardzo wielu z nas się wydaje, że oszczędzanie jest zarezerwowane tylko dla osób bogatych, zdyscyplinowanych albo majętnych. Bogatych, powiedziałam to już w sumie. A to jest nieprawda. Wiecie, kiedy ja zbudowałam swoje największe oszczędności? Kiedy byłam sama z trójką dzieci jako studentka pielęgniarstwa tutaj w Szkocji. Sama, bez rodziny, bez nikogo do pomocy, bez pomocy państwa, po prostu te sposoby, które miałam, jeszcze bardziej je zacieśniłam, jeszcze bardziej zacieśniłam poślady i po prostu uzbierałam naprawdę bardzo wtedy duże oszczędności, działając tylko z jednym budżetem i będąc w mega trudnej sytuacji, takiej osobistej po prostu. Także jeżeli mi się udało, wiem, że Wam też się udaje, bo dostaję od Was mnóstwo wiadomości, właśnie, że to małe kwoty mają znaczenie. Ale porozmawiajmy o motywacji i o tym, jak utrzymać motywację do oszczędzania. Ja o tym bardzo też dogłębnie piszę w moim workbooku. Link znajdziecie na dole. Workbook już powinien być dostępny. Jeżeli nie, zapiszcie się na listę oczekujących. Tak jak mówię właśnie, to jest workbook o 6 lekcjach, które prowadzą Was do finansowej niezależności i wolności. A jedną z takich A jedną z takich przyczyn, dla których my gdzieś tam nie możemy zacząć, jest właśnie utrzymanie motywacji. Jest właśnie utrzymanie motywacji. Motywacja to jest w ogóle takie słowo wytrych, bo nam się wydaje, że musimy mieć takie zrywy niepodległościowe, żeby cokolwiek zacząć robić, a to jest nieprawda. Wystarczy, że po prostu codziennie będziemy pomalutku, po jednym kroczku, ale posuwać się do przodu, posuwać się do naszego wyznaczonego celu. Także pierwszym problemem, jaki ludzie mają właśnie z tym, że chcą oszczędzać, jest to, że mają nierealne założenia. Jeżeli ja bym sobie założyła na przykład, że ja chcę zaoszczędzić w tym momencie 20 tysięcy funtów na samochód i ja sobie gdzieś tam wypiszę taką sobie, wiecie, biorę sobie kartkę i wypisuję, aha, mój dochód to jest załóżmy 2000 funtów. Tak, ni z gruchy, ni z pietruchy sobie wymyślam. Tu mam Child Benefit, czyli te wasze 500 plus w Polsce. To jest 200 funtów, to akurat to jestem tego pewna. Tu mam coś tam, to jest tyle. Moje rachunki tak pi razy oko, to załóżmy to jest 1500. To mi zostaje tyle i tyle, okej, to ja na jedzenie wydam tyle i tyle. Po prostu kwoty sobie bierzecie z kosmosu. Kiedyś sama tak robiłam. Moje sporządzenie budżetu kilka lat temu to wyglądało tak. Aha, to ja mam tyle i tyle, tyle i tyle, tyle i tyle wydam, okej, to tyle i tyle powinno mi zostać. Kupa pieniędzy, nie? Tylko że jakoś nigdy mi się z tym moim systemem takim po prostu wymyślanym, nigdy mi się nie udało nic zaoszczędzić. Także pierwsze, co wy musicie zrobić, żeby w ogóle zacząć oszczędzać, to jest spisać sobie swój budżet. Wejść na swoje konto, zobaczyć, jakie są wasze wpływy, gdzie wasze pieniądze idą i tutaj macie realne liczby. I z tymi liczbami realnymi musicie pracować. I to jest pierwszy absolutnie krok, bo jak będziecie sobie wymyślać swoje liczby, to te liczby po prostu są nieprawdziwe i wy w życiu nie osiągniecie tych rezultatów. Druga sprawa jest taka, że musicie mieć realne założenia. Jeżeli ja bym sobie założyła, że ja sobie zaoszczędzę 20 tysięcy funtów na samochód w ciągu 6 miesięcy, to jest absolutnie nierealne. Ale mogę sobie założyć, że będę oszczędzała 200-300 funtów. Bazując na moim budżecie, wiem, że to jest realne. Zakładam sobie na przykład też, że pójdę do pracy przez agencję pielęgniarską i będę na przykład robiła jedną nockę w miesiącu. Takie nocki są bardzo dobrze płatne. I tylko te pieniądze z tej nocki na przykład ja będę odkładała właśnie na przykład na nowy samochód. Czy to jest realne? Tak, to jest realne, to jest wykonalne. Więc ja mogę sobie takie na przykład założenia zrobić. Ale w moim przypadku odłożenie 20 tysięcy funtów jest realne. Czy w Twoim przypadku jest realne? Nie wiem. Załóżmy, że masz bardzo niski dochód, chcesz odłożyć sobie na swój fundusz awaryjny.
Odkładasz pierwsze 1000 złotych. Czy to będzie realne w Twoim przypadku? Nie wiem. Co możesz sobie zrobić? Po pierwsze, spisz sobie swoje właśnie wydatki, wszystko. Odkładaj najmniejsze kwoty, jakie możesz. To będzie, nie wiem, 10 zł w ciągu tygodnia. Odkładaj sobie te 10 zł w ciągu tygodnia. W ciągu 2 tygodni masz 20 zł, w ciągu 3 tygodni 30, w ciągu 4 40. Widzisz, co się dzieje? Po miesiącu masz 50 zł. Po drugim miesiącu masz już 100 zł, potem 150, 200. Bardzo małe kwoty, które gdzieś tam byś człowiek wydał, a to na papierosy, a to na jakieś winko, a to na jakieś słodycze, a to w ciuchlandzie na jakąś szmatę, którą w życiu się nie założę, ale był taka cena, że to wiecie, no trzeba po prostu wziąć. Więc załóż sobie jak najmniejsze kwoty na początek do oszczędzania, bo one są realne, bo bardzo często my po prostu keps. Bardzo często my ten swój budżet tak naciągamy jak baranie jaja, że on po prostu pęka, a potem jest tylko płacz i zgrzytanie zębów i tej motywacji po prostu nie ma. Kolejna taka rzecz, która mój budżet bardzo rozwalała i która też bardzo mi mocno cisnęła na moją motywację, to było po prostu mindset, jak to się mówi tutaj ładnie, że mi się należy. Ja miałam ciężki dzień, to mi się należy pójście do ciucha, ja mi się nudzi, <laughs> bo zazwyczaj mi się po prostu nudziło, to ja sobie pójdę do Pepkacza na przykład i tam sobie pobuszuję między tamtymi śpiochami po 5 złotych, czy tam jakimiś pierdołami do domu. Po prostu moim sposobem na nudę kiedyś to było chodzenie po sklepach. Także, jeżeli chcesz utrzymać motywację do oszczędzania, wyeliminuj swoje pokusy. Dla mnie to było chodzenie po sklepach, więc co ja wtedy nic z tym nie zrobiłam. To zrobiłam z tym potem długo, długo dalej. Zajęłam się czymś innym. Po prostu, jak poszłam na studia, byłam tak zmęczona tym wszystkim, że chodzenie po sklepach po prostu przestało mieć dla mnie jakiekolwiek... Przestałam się nudzić. O, tak powiem. Poszłam na studia, zaczęłam pracować, przestałam się nudzić, przestałam sobie po prostu wszystko wynagradzać zakupami. W tym momencie ja na zakupy dalej lubię chodzić, to są bardzo takie już zakupy, które są dla mnie intencjonalne, po prostu ja wiem, po co ja idę i nie kupuję czegoś tylko dlatego, że to jest jakaś tam fajna cenka, że jest promka, że gdzieś tam widziałam. Także jeżeli widzisz u siebie takie właśnie chodzenie na zakupy, takie pokusy, to postaraj się po prostu je wyeliminować i sprawdź, od czego one się w ogóle zaczynają, co jest podłożem tego twojego zachowania, bo zachowanie to jest już końcówka tego twojego problemu. Najpierw zaczyna się myśl, potem jest działanie, a na końcu jest ta akcja. Czyli u mnie myśl była taka, że mi się nudzi. Więc jak mi się nudzi i ja po prostu nic innego nie miałam do roboty, to ja po prostu szłam sobie na spacer i zachodziłam po wszystkich okolicznych ciuchlandach.
To była druga ta rzecz, tak? Czyli najpierw mi się nudziło, szłam na spacer, zachodziłam po swoich okolicznych ciuchlandach. Trzecia, czyli działanie, czyli wydawałam mnóstwo pieniędzy. Ja wtedy zawsze płakałam, że my nie mamy w ogóle pieniędzy, ja nie wiem, gdzie one się rozchodzą. I u mnie to było właśnie to. Jak przestałam się nudzić, poszłam w moim przypadku to było pójście po prostu na studia, to w międzyczasie przestałam tak wydawać te pieniądze. I przestałam tak chodzić po tych sklepach, bo po prostu zauważyłam, że już tego nie potrzebuję. Ta potrzeba po prostu została zastąpiona, ta nuda została wyeliminowana pójściem na studia i zdobyciem nowego zawodu. Także sprawdź sobie, jeżeli na przykład chodzisz codziennie do Biedronki po odprowadzeniu na przykład dziecka do przedszkola, zmień trasę odprowadzenia dziecka do przedszkola. Ukróć to w zarodku. Wielu z nas jest bardzo trudno wydać nasze bardzo długo gdzieś tam ciłane oszczędności. Często dostaję od Was takie wiadomości, że o słuchaj, miałam jakieś tam oszczędności, udało mi się po raz pierwszy coś tam zaoszczędzić i bam! Lodówka się zepsuła, odkurzacz się zepsuł, wyszła jakaś wizyta u dentysty, samochód się zepsuł, cokolwiek. I musiałam te oszczędności po prostu, jestem znowu w punkcie wyjścia, muszę znowu oszczędzać od nowa. To nie do końca tak działa. Musisz sobie uświadomić, że te oszczędności po prostu miałaś. I w innym wypadku, co by się stało, gdybyś ty tych oszczędności nie miała? No właśnie, co by się stało? Musiałabyś iść po debet, pożyczać od znajomych, myśleć o tym, jak ten budżet zacieśnić do maksimum, żeby coś tam sobie spłacić. Także to jest coś, co jest bardzo, bardzo, uważam, ważne. Otaczaj się ludźmi, którzy mają do ciebie podobne poglądy na temat oszczędzania. Nasza grupa Po Taniości Blog jest świetnym takim miejscem właśnie, żeby z takimi ludźmi się otaczać, ponieważ bardzo łatwo jest, dużo łatwiej jest oszczędzać, kiedy możemy się poradzić kogoś, kto ma podobne do nas podejście, to się z nas nie śmieje, że o, a ty to zawsze tutaj coś tam myślisz, jak zakombinować, jak zaoszczędzić, jak uciułać, na nic sobie nigdy nie pozwalasz, a masz drugą osobę, na przykład na tej naszej grupie, czy jakąś koleżankę, znajomą, kogoś z rodziny, kto ma podobne do ciebie podejście i wtedy jest dużo łatwiej właśnie się poradzić, pogadać, przedyskutować pewne rzeczy. Świętuj małe sukcesy. Oszczędzanie wcale nie dzieje się w ciągu jednego wieczoru, nie dzieje się magicznie w ciągu nocy. Jak wiele, jak wszystko praktycznie dzieje się miesiącami, dzieje się latami tak naprawdę. My musimy bardzo często stoczyć walkę z naszymi przekonaniami, które nabraliśmy od wielu, wielu lat. I to jest bardzo, bardzo trudne.
Także początki są zawsze trudne i zachęcam Cię do tego, żeby świętować sobie małe sukcesy, żeby zapisywać sobie, jak te oszczędności nasze rosną. Ja na przykład bardzo lubię robić sobie jakieś tam rysunki, robić sobie wykresy, zapisuję sobie właśnie co miesiąc, ile te moje oszczędności, ile na tych moich oszczędnościowych kontach już jest i ja fizycznie to widzę i sprawdzam sobie też co jakiś czas swoje konto bankowe i to jest naprawdę coś, co mnie bardzo właśnie podtrzymuje gdzieś tam, podtrzymuje moją właśnie motywację, bo to jest proces, to się nie dzieje, tak jak powiedziałam, w ciągu nocy, to się dzieje tygodniami, miesiącami, latami, zwłaszcza jeżeli miałaś jakieś długi, z których wychodzisz. Mam nadzieję, że ten film Ci się spodobał. Koniecznie mi napisz w komentarzu, jaką Ty masz motywację do oszczędzania i co robisz, żeby właśnie te swoje oszczędzanie dalej cisnąć. Jestem bardzo z Was wszystkich, słuchajcie, dumna. Jestem naprawdę dumna, jak mi piszecie te swoje wiadomości, że słuchaj, Anka, że zaoszczędziłam, że dzięki temu, co Ty pojawisz w internetach, mi się udało, że to właśnie te małe kwoty mają znaczenie, że kiedyś nic nie mogłam zaoszczędzić, że próbowałam już tyle różnych metod i sposobów i dalej, i dalej nic. Także zachęcam Cię gorąco do tego, żebyś zapisała się na mój newsletter. Tam będziesz otrzymywała wszystkie informacje właśnie o nowych produktach, o nowych rzeczach, które się będą działy na PO TANIOŚCI, a takich będzie już niedługo coraz, coraz więcej. Dziękuję Ci serdecznie i zachęcam Cię do subskrypcji i do odwiedzenia mnie na Instagramie. Trzymaj się ciepło. Pa, pa.